Kim ty jesteś? Co to za miejsce? Co ja tutaj w ogóle kurwa robię?
Witaj, Mateo, jestem pracownikiem numer sześćdziesiąt. Yy, za mojego życia próbowałem pokonać Godreda i rozwalić korupcję. Niestety mi się to nie udało. Po śmierci trafiłem do takiego miejsca zwanego cmentarzem dusz. Stamtąd przeglitowałem się tutaj. To miejsce nazywa się Reset.
O, a więc o tobie czytałem wtedy. Ale powiedz mi, czym jest reset?
A to by ci to wytłumaczyć, Reset to jest świat, gdzie jednocześnie żyjesz, ale nie żyjesz. Jesteś tak naprawdę takim trochę glitchem.
Okej, ale ja nie jestem glitchem, więc co ja tutaj robię?
Prowadziłem cię tutaj przez sen, żebyś mógł mi pomóc się wydostać. Wtedy pomogę ci rozwalić Kodreda.
Po pierwsze, jak, a po drugie, czemu akurat ja?
Słyszałem, że pracujesz z moją starą znajomą, marionetką. Jestem debilem kucharzem Ronaldo.
Ej, no nie wyzywaj mnie!
Ronaldo, wypierdalaj do naszego świata, to nie jest twoja kwestia!
No dobra, ale mogę sobie tego małego wziąć?
Nie.
Łeee!
Przejdź do tematu. Masz jakiś komputer, do którego mógłbym wejść?
Jo, w najnowszej pizzerii Breadbear's Family Diner. I od razu wejdź do aplikacji Happy Day.
To cię teraz odeślę i tam się spotkamy, ale zanim do tego przyjdziemy, masz jakieś pytania?
Tak, co to jest?
Jestem ninją! Jestem ciasna!
To do ku... Dobra, wreszcie jest czas, żeby otworzyć Breadbear Files.
Klik!
Sporo tego jest, ale najpierw zajmijmy się notatkami dotyczącymi pracowników.
Klik!
Najpierw wejdźmy w mój profil.
Narcyz!
Ronaldo, spierdalaj zanim pierdolnę ci czajnikiem.
You stupid n- A.
Chodź tu, gówniarz! Dobra, ogarnięty? Myślę, że to włącz tak seryjnie i z lektorem.
Witam, jestem Sirka, oficjalna lektorka Breadbearsów, znak towarowy.
Dobra, zamknij pipę, stara puszko, i lektoruj mi profile.
Dobra, cwelo.
Dobra, jebać twój robotyczny zatek. Wyłączam.
Klik! Nie!
Dobra, wymyślę nowego lektora. Harry! Imię i nazwisko Mateo Bredzio. Data urodzenia tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty siódmy. Wow, nie wiedziałem, że masz trzydzieści dziewięć lat, bo zachowujesz się jak pięciolatek. A spierdalaj. Sam będę to czytał. Historia pracownicza. Najpierw stróż nocny, później dniówkarz, a teraz szef. Pracuje od dwa tysiące dwudziestego siódmego. Hola hola, to jest błąd, bo od dwa tysiące dwudziestego szóstego. Notka. Typ pojawił się znikąd, a i tak go wszyscy pokochali. Oczywiście, że tak, bo jestem najbardziej zajebistą Sigmą.
Dobra, zamknij mordy, narcyzie.
Pierdaj, Zbigniew Grubasie. Ty nosisz stringi, więc na chuj się wypowiadasz. Imię i nazwisko? Dave Miller-Mills. Poważnie? Dave jebany Miller-Mills. Historia pracownicza. Pracował wielokrotnie jako nosiciel strojów sprężynowych. Pracuje około od lat dziewięćdziesiątych. Czekaj, to ile on ma lat? A, to wiele wyjaśnia. Notka. Ogólnie to jakiś dziwny typ i na jakieś sześćdziesiąt siedem procent jest mordercą dzieci.
Six, seven!
Plus ma jakieś fetysze do robotów. I pracowników. Kurwa, wiedziałem, że Dave to protogej. Imię i nazwisko Harry Fitzgerald. Historia pracownicza. Za życia mechanik w Breadbear's Pizza, a po śmierci menadżer w wielu lokacjach. Generacja Fongeja? Pierwsza. Później będę musiał sobie poczytać, co definiuje daną generację. Notka. Wie wszystko o Breadbearsach, jest weteranem wojennym Ma dyplom inżynierski. Czekaj, czemu typ z dyplomem inżynierskim poszedł do jakiejś pierwszej lepszej pizzerii pracować jako mechanik? Ale jego życie jest spowite traumą, dlatego zawsze jest taki zdystansowany do nowych pracowników. Nie, po prostu nie. Pseudonim Bono, imię i nazwisko nieznane. Wiek około pięćdziesiąt lat. Właściciel franczyzy Breadbears. Notka. Człowiek, który jest odpowiedzialny za powstanie Breadbearsów, uwielbiany przez lokalne społeczności, alkoholik oraz wierzący. Kto pisze takie bójdy? On nie jest dobrym człowiekiem. Okej, może Ryszard nie jest taki zły, jak się wydaje. Może jeszcze da się go wyciągnąć z tego. Ten pracownik numer sześćdziesiąt jest dla mnie teraz coraz bardziej podejrzany. No bo jakim cudem nie ma o nim praktycznie żadnych informacji?
O, to ja mogę przeczytać?
Dobra, ale od razu potem znikaj.
Imię i nazwisko Fabrizio Ronaldo.
Czekaj, kto cię wychował?
Wychowały mnie wilki, dlatego że moi rodzice umarli na raka jelita lewego grubego.
Właśnie widać, a teraz zmykaj i idź zrobić mi kebaba.
Dobrze, Mateo-san.
Imię i nazwisko Jimbo Mopinson. Wiek, gdy zmarł trzydzieści pięć lat. Powód śmierci: zastrzelony przez Breadbeara. Historia pracownicza. Woźny Breadbears Family Diner, a kiedyś pracował w szkole. Mówi się, że zaraz opętuje Breadbearsy jako...
Willy Wonka!
Notka. Uwielbia sprayować ludzi detergentem i robić Breadbearowi z dupy jesień średniowiecza. Imię i nazwisko Ethan Welsh. Generacja Fongaja druga. Historia pracownicza. Zaczyna skarbnik w Breadbearsach, gdzie zginął w pożarze. Po śmierci pierwszy Fongaj w Breadbears Family Diner, gdzie zginął przez Music Mana. Notka. Uwielbiał pieniądze i był gotowy zrobić za nie wszystko, co doprowadziło do jego śmierci. Ulubiony tekst? Biznes to biznes. W dodatku pochodzi z Walii. Na chuj mi to wiedzieć, że on jest z Walii. Jakiś no-name. Imię i nazwisko Jaden Smith. Generacja Fongaja czwarta. Historia pracownicza. Fongaj wspomagający w Breadbears Family Diner. Notka. Pierwszy Fongaj generacji czwartej, czyli Fongajów stworzonych automatycznie. Wow, pierwszy Fongaj, który nie był kiedyś człowiekiem. Technologia zaszła aż tak daleko? A na dodatek jest w małżeństwie z legendarną istotą o imieniu Popież. Nie zaprosił mnie na ślub? A to cicho. Ogólnie jest cool. O, to Harry i Zbigniew razem pracowali. Dlatego są takimi besties. I kim jest kurwa Karol Dupę? Nie, Jake jak umarł był zaledwie jeszcze nastolatkiem. Biedny chłopak. Farel nad nim nie czuwał.
No, nienawidzę tego. I hate this gówno.
To i ten miłośnik siłak siku mnie zastąpił. Co za... Du- Roman, mój ulubiony cygan.
On był Rumunem, a nie Cyganem, ty tempa.
Oczywiście mamy Fabrizio Ronaldo Juniora, Sui. No i oczywiście nasza Lady Mruczuś. No i nie jest nasz ochroniarz, tylko czemu on ma nazwisko jak pewien holenderski piłkarz, czyli Memphis Depay. Mamy to, wszystkie przeczytałem, to teraz lokacje. Klik. Dobra, obejrzmy sobie ten filmik. Witajcie, drogie dzieci, jestem Bono, jestem prezesem waszej ulubionej sieci restauracji Breadbears.
Jej!
Nasza franczyza oferuje lokacje w Stanach Zjednoczonych, w Polsce, na Bliskim Wschodzie, w Rosji, w Pekinie, a nawet w Ugandzie.
Aż tak dużo?
Tak, młody, naszą lokację wyróżniają niesamowite roboty, niesamowite jedzenie, a także management w postaci fongajów. I każda pizzeria wygląda kompletnie inaczej, w zależności od miasta i kraju.
W dodatku jest w przystępnej cenie dla każdego.
Wow! Na pewno przekonam moich rodziców, żeby tu przyjść.
Tak trzymać, młody! Więc zapraszam was wszystkich do pizzerii Breadbear.
Breadbearsy! Dajemy radość dzieciom przez Breadbeara.
Okej, to teraz przeczytajmy wszystkie pliki. O, to jest ta nasza lokacja. I w dodatku jeszcze widzę, że mamy tutaj, że w dwa tysiące dwudziestym piątym roku powstała. I z opisu wynika, że ta lokacja osiągnęła największy sukces ze wszystkich. I to dzięki mnie. Nazwa lokacji Britza Beach Bar. Okej, czyli widzę, że taka mocniejsza i bogatsza lokacja. Jest jakiś filmik, ale boję się go aktywować. A dobra, odpalamy go. Klik.
الإمام علي بالأسد بشر، علي بن أبي طالب بالأسد بشر بعمره ما قابل الخير بالشر.
Co do ch... Nazwa lokacji Yan Bao Si Pisadien. Okej, czyli zmarnowany potencjał pizzerii chińskiej z psami w pizzach. Gdzie my popełniliśmy błąd jako ludzie? Hmm, Hao, to imię mi coś przypomina. Więc to jest ta legendarna Breadbear's Pizza, o której tyle czytałem i słyszałem. Ale interesuje mnie jedna rzecz. Co się z tymi dwoma fangajami stało? Zostali zezłomowani? A może dalej żyją? Okej, a więc od tego się wszystko zaczęło. No niby pierwsza lepsza generyczna lokacja, ale nie wiedziałem, że Lincoln Clay grał na saksofonie. A Harry o tej części historii mi nie powiedział, że byliśmy jadalnie w obozach pracy.
Co to za gówno?
Aha, to ten papała mi nie mówiła, że kiedyś pracowała w Breadbearsach. O, kojarzę tą lokację. Widziałem jej reklamę w jednym z tych magazynów pięćset krzyżówek. Ale czekaj, Uganda Brothers, gdzieś to słyszałem. Czy oni czasem nie mają swojej działalności w Greenville? Breadbears Nightclub. To tutaj mój tata poznał moją mamę. Słyszałem, że gdzieś w biurku jest jakaś kaseta uwieczniająca gówno Kalipsę. Muszę ją obejrzeć.
Ej, Francis!
Czego ty kuma chcesz, Michel?
Twoje drinki są gówniane.
Ej, ale to ty dodajesz gówno do swoich drinków.
Co? Wyobrażam sobie. Ja robię najlepsze drinki.
Jest tylko jeden sposób, by się przekonać. Chodź się bij.
O nie, przegrywam, muszę coś zrobić. Przyznaj, że jestem lepszy, albo wypuszczę szambo.
Nie rób tego, Michel! Nie wiem, z jaką mocą zadziera. Nie! Może po prostu przejdę do kolejnej lokacji. No pamiętam, że Dave mówi, że to zajebista lokacja. Nie wiem, jak on chce się tam dostać, jak jest dawno zamknięta. Ale to jest Dave, więc nie pytam się o logikę. Aha. Naprawdę nie dziwię się Harry'emu, czemu miał załamanie nerwowe. Dobra, to jest najbardziej nielogiczna lokacja, jaka istnieje. Czekaj, co kurwa? Ach, ten Kraków. Zawsze dzieją się z nimi dziwne rzeczy. Okej, czyli ten statek dalej sobie gdzieś pływa. Interesujące. Na pewno sobie to zapiszę. Okej, czyli poza tymi lokacjami było jeszcze parę innych, ale one były zbyt zwykłe, żeby je tutaj uwzględnić. Dobra, to idę jeszcze do salonu gier. O, nowy automat. Zagrajmy na nim.
Witam w Robert Kubica Simulator.
Driver błyskawica, zawsze na wyścigach, czadu da za trzech.
Robert Kubica, cały świat zachwyca, gdy po torach śmiga, aż zapiera dech. Robert Kubica, driver błyskawica, zawsze na wyścigach, czadu ta za trzech. Robert Kubica, cały świat zachwyca, gdy po torach śmiga, aż zapiera dech.
Ale fajna gra. Jaka szkoda by była, gdyby coś się stało. Co jest, kurwa? Prąd wysiadł. Zawołam Harry'ego. Yy, Harry, co się z prądem stało? Yy, Harry? Świetnie, kurwa. Nikogo nie ma. Yy, co się dzieje? Aha. No to ja już was chyba będę żegnać, widzowie. Dziękuję za oglądanie. Jeśli Kubica mnie całkowicie nie zabije, to coś jeszcze będzie. Eee, mamusiu?